Czy dostałabyś punkt za to zadanie? Maj dwudziestego piątego roku. Znacznie podwyższony poziom glukozy w osoczu krwi wynika z nadmiaru czy z niedoboru insuliny? Z niedoboru, bo właśnie insulina obniża poziom glukozy. Więc taki poziom przekracza możliwości resorpcji zwrotnej w kanalikach nerkowych, w wyniku czego nadmiar glukozy jest wydalany z moczem. Zwiększenie osmolarności osocza krwi jest przyczyną zmniejszenia czy zwiększenia ilości wazopresyny uwalnianej do krwi. Wazopresyna to hormon, który nasila zwrotne wchłanianie wody z kanalików nerkowych, co powoduje zwiększenie objętości płynów ustrojowych, czyli obniża osmolarność. Więc przy wysokiej osmolarności wazopresyna jest jak najbardziej potrzebna. No i wysoka osmolarność osocza krwi jest przyczyną nasilenia uczucia pragnienia. Jeśli potrzebujesz wsparcia podczas nauki do matury, zobacz opis mojego kursu.